Jestem w Virginii, w miejscu, które powszechnie się uważa, że ma 2000 lat, 20 wieków. I tu jak Rzymianie, starożytni Rzymianie zajęli tą wyspę, Wielką Brytanię, oni tutaj, jakiś ich namiestnik, jakaś wysoka postać tutaj się wybudowała nad tym jeziorem Virginia. I to są filary, które mają 2000 lat. No i tu można domyślać się, że tu kiedyś stał jakiś pałac, jakiś budynek. Zarządca przyjechał z Rzymu i wybudował się na wzór taki jak w Rzymie, jak Rzymianie mieszkali wtedy, z wysokich sfer. Także to są praktycznie czasy biblijne. Ta cegła prawdopodobnie to powstała w tych czasach współczesnych. Widać tutaj po tych łukach, że tu kiedyś były jakieś wejścia, jakiś komnat. To wszystko praktycznie <clears throat> to mogły być tutaj wielkie komnaty, wysokie. I to jest bardzo duży, bardzo duży to obszar zajmuje. To nie jest takie małe. Te kolumny są granitowe, z granitu. Jest ich tutaj łącznie 22 sztuki. I to jest zrobione tuż, to powstało tuż przy wodzie, takim zalewie. Cały obszar nazywa się Virginia. W tej chwili nie możemy tam dojść, bo coś budowlańcy robią, ale tam są piękne schody, także jak z marmuru, jak z granitu, którym się wchodzi do wody. Także domniemywam, że tutaj sobie Rzymianie 2000 lat temu, wychodząc z tego domu, budynku, spacerkiem sobie szli nad wodę. Aż niewiarygodne. Ile to wieków.